Hej!
Hej, witam w mojej kuchni. Dzisiaj robimy mac and cheese, ramen w pięć minut. W jaki sposób? Najprostszy na świecie. Na patelnię wlewamy około siedemdziesiąt pięć mililitrów mleka. Dodajemy e, sos sriracha, sos sojowy, dwa plasterki sera, musi być z plastiku ten ser, z takich plasterków topionych. No ja robię na dwie porcje, nie mamy ani kurwa jednego sosu, ani drugiego sosu. No i do tego jeszcze łyżkę masła. Kochanie, powiesz mi, gdzie jest szpatułka?
Mamy trochę planów, bo tutaj mamy, <laughs> mamy miąższ z dyni.
Miąższ.
Robimy do tego syrop taki pumpkin fajny do kawki, bo nie mogę tego znaleźć w sklepach, więc musimy to zrobić samodzielnie. Do tego tutaj zrobimy herbatę i jeszcze cynamonki. Więc dzisiaj mamy kulinarny wieczór, w zasadzie już jest zaraz północ, ale trzeba gotować.
Czyli co na oko? Ma być słodki po prostu. Co ty robisz, Zuzia?
Paliło, ale, ale to nic. Robimy teraz ten syrop. Tu jest miód, cukier, cynamon, imbir, woda i dynia. I to zagotowuję, a później odcedzę, żeby było takie jednolite, gęste. A, zaparowało.
Łyżkę?
Mhm.
No nie wypluj tego do garnka z powrotem tylko.
Przełykałam. Robimy wszystko na oko. Nie mamy nawet drożdży, a okazało się, że one są potrzebne, więc improwizujemy. Mamy nadzieję, że to wyjdzie, bo cynamonki uwielbiamy.
To moje gówno identycznie.
Tutaj wrzuciliśmy sodę, <laughs> sodę, jeszcze cukier, jajo i musimy mleko i później dosypywać stopniowo mąkę i to w zasadzie tyle z ciasta chyba.
Zrobiliśmy dynię. Już się odsunę po prostu. To jest Olki. Widać ładniejsza, nie? I tu jest moja.
Nie no, obie są spoko.
A moja miała być... Nie pokazuj mi tylko dynię. Straszna, taka dziwna. Myślę, że mi wyszła. Tak bez planu działałem. Olka, jak widać, po prostu sobie rozrysowała wszystkie swoje linie. Kota zrobiła, bardzo ładnie mi się podoba.
Jak z Alicji. Chodźcie.
O! User osiem jeden osiem dwa jeden siedem sześć.
Ale to się ciągle klei. Ja nie wiem, ile tej mąki tu trzeba. Tak wygląda nasze ciasto. Jakoś na tych filmikach wyglądało ładniej i jeszcze w dodatku nie mamy wałka, więc będziemy wałkować puszkę. <laughs> No ja chyba nie mam wałka.
Poszukam ci tego wałka, człowieku. Poszukam ci tego wałka.
Tak, chyba tam, no. Chyba mamy. Kiedy to nagrywam, jest dzień po publikacji mojego ostatniego filmu. Powiem wam, to już też nagrywałam u siebie na relacjach tam na Instagramie, ale kto nie słyszał, to że jestem zszokowana ogólnie tak dobrym odbiorem, tak dużej skali właśnie tych takich pozytywnych komentarzy, bo ja nawet, tak jak mówiłam, nie liczyłam na troskę, ale bardziej na taką chociaż wyrozumiałość i bardzo dużo ludzi wykazało tą wyrozumiałość. Nie zliczę, ile w D M-ach mam podziękowań za publikację tego filmu, więc strasznie mnie to rozczula i cieszę się, naprawdę cieszę się, bo o to mi chodziło, żeby szerzyć świadomość, żeby wywrzeć ten dobry wpływ. No i też mam na uwadze, że wraz ze wzrostem liczb pojawia się na pewno coraz to większa liczba tych, też tych komentarzy nieprzychylnych. Na szczęście te treści do mnie nie docierają, bo bliscy filtrują, usuwają i głównie te komentarze, które ja widziałam, to były bardziej podesłane przez moich przyjaciół do mnie, żebym ja zobaczyła, szczególnie takie, które, wiecie, gdzieś tam łapie za serducho, jest taka długa rozpiska o tym, jak osoba sobie uświadomiła, czy się nauczyła, zrozumiała więcej rzeczy, odważyła się powiedzieć o tym rodzicom. No, piękne to jest. Też wrzuciłam ten film, kiedy był u mnie chłopak na noc, więc byliśmy dwa razy na spacerkach, żebyście mieli też takie backstory z tego, co ja robiłam w międzyczasie, jak to przeżywałam. No to ja się w ogóle strasznie stresowałam tym naprawdę. Mówię, chłopak mnie też tutaj bardzo wspierał, czytał mi też te, te niektóre tam komentarze. Ludzie są tacy bardzo wspierający. Nawet jak są takie ne- negatywne treści, to zawsze pamiętajcie, że to z czegoś wynika i wtedy sobie uświadamiam, że okej, skoro taka osoba pisze takie rzeczy, to znaczy, że nigdy nie doświadczyła tego w swoim życiu, ani żadna osoba w jej środowisku, więc to mi chociaż daje takie ukojenie i to jest jedyny ten pozytyw, bo mam świadomość i cieszy mnie to, że przynajmniej ona nie miała takich doświadczeń. Szkoda, że nie otwiera się na nabywanie świadomości w tak istotnym problemie, jakim Jest to, co poruszałam w ostatnim filmie, ale przynajmniej chociaż wiecie, patrzę na ten sposób, że dostrzegam ten pozytyw, że chociaż tej osoby nic nie spotkało i, i jakby staram się mieć taką dużą blokadę, duży dystans, więc nawet jak jakieś tam treści do mnie dotrą, to staram się to przyjmować w ten sposób. Wiadomo, nie chcę kosztem publikacji tego filmu w jakikolwiek stopniu nadwyrężać swój stan psychiczny, dlatego jestem też taka bardzo ostrożna do, do samej siebie tak naprawdę. No i też mówiłam o tym na Instagramie, że nie chciałabym swojego wizerunku podklejać tylko pod tą sprawę, żebym była jednoznacznie tylko kojarzona z tym. Nie wyobrażam sobie długofalowo to ciągnąć. Wiadomo, że jak w tej sprawie pojawią się jakieś update'y, to będę o tym mówić, ale nie chciałabym tak na dłuższą metę. To pachnie jak kołacz. Nie mam pojęcia, w jaki sposób. Uwielbiam mleko ciepłe, do którego wrzuca się czekoladę. U babci tak zawsze piłam. Jutro mam Halloween, obchodzimy. Prawdopodobnie będę gnijącą panną młodą. Tak bym chciała, bo za to jeszcze nie robiłam nigdy charakteryzacji. No i też przede wszystkim Wiktor z tego wygląda mega jak Wojtek, więc moja siostra też jutro wyjeżdża na Teneryfę mieszkać, więc przywiozła swojego kota. I moje koty są zdezorientowane obecnością kota mojej siostry. Wyjadać? Chodź, Lucia. Bo tu mam przyszykowane dla Jagody. Dałam jej tą cynamonkę za kalec, <laughs> co robiliśmy z Wojtkiem, ale nie wyszły wcale aż takie złe. Imbir, jakieś tam tapsy na odporność, aspirynka, jeszcze właśnie kisiele pójdę kupić, bo coś Jagoda dzisiaj do mnie dzwoniła, że ją rozłożyło. Jeśli chodzi o te studia, przez dwa dni, bo mam w weekendy, są zaoczne, ogarnęłam, że jestem w złej grupie. Nagle w niedzielę się dowiedziałam, że no w zasadzie mnie nie ma na liście, bo jestem w grupie drugiej, więc... Ale jestem ciekawa ludzi z drugiej grupy, w sumie chyba zmienię. Mega mi się tam spodobał przedmiot socjologii. Opowiada taki starszy facet o takich różnych ciekawych rzeczach. Ostatnio rozmawialiśmy o samotności i osamotnieniu, jakie są różnice między tym, jak działa w ogóle mózg koci i psi i że koty znacznie więcej wiedzą o nas niż my wiemy o nich i dużo więcej rozumieją słów. Cieszę się, że też otoczenie moje, cała grupa faktycznie interesuje się też tymi tematami, co ja, mają też wiedzę. Ostatnio robiliśmy jakieś biznesplany i no, no naprawdę fajnie. Była też mowa o typach osobowości, to jest coś, co ja po prostu uwielbiam, bo czytam książkę. Jest ta książka, Otoczeni przez idiotów. Czytam już ją dawno, ale też właśnie w Ori jak y, pracuję, w tej mojej pracy online, to też mieliśmy dużo takich szkoleń samorozwojowych i przewijał się temat osobowości, ogólnie typów osobowości. No mówmy się, to ułatwia Zarządzanie grupą i wprowadzanie ludzi, ponieważ kiedy ma się na uwadze, z jakim typem osobowości ma się do czynienia, no to też łatwiej jest być wyrozumiałym na przykład na pewne kwestie. Możemy się dowiedzieć o tym, kim my jesteśmy, jaką jesteśmy mieszanką, jak i nasi bliscy wokół, bo też wszystkie tam różne sytuacje takie przytaczają i cechy tych właśnie postaci. Chociażby to poznać po gniewie, po tym jak osoba chce się wkurzyć, bo coś nie idzie po naszej myśli. Jedne osoby będą bardziej takie, które chowają emocje w sobie, nie pokażą tego na zewnątrz. To zdaje mi się, że był właśnie kolor zielony, taki, który wybucha i podchodzi bardzo emocjonalnie, zero racjonalizmu, to właśnie czerwony. Ten, co bardziej tak strzeli focha, się obróci, napięcie, obrazi, to bardziej kolor żółty. Niebieski już nie pamiętam, ale mówię, jakby parę jest takich rzeczy i fajnie, fajnie można to do siebie dopasować. I z tej serii też czytałam Otoczeni przez psychopatów, bo ja lubię też takie tematyki trochę kryminalne i podobna do tej, tylko bardziej takie rozszerzenie i nie skupia się tylko na typach osobowości, a też na psychopatii całej, więc jakby wow, <laughs> to jest też spoko. Wprowadzenie do psychologii, ekonomię. Ekonomia też jest naprawdę git, o dziwo, a myślałam, że nie będzie mi się podobać, a jest serio w porządku. To się póki co wszystko dopiero zaczyna, więc będzie się jeszcze bardziej rozkręcało. Zapomniałam Wam się pochwalić, że ja ostatnio zdałam egzamin teoretyczny na prawo jazdy. Co prawda to była już druga próba, ale i tak jestem zadowolona, że już w końcu mam to z głowy. Ciągle robiłam te testy, tak katowałam tą całą pulę. Byłam tam z pięć siedem minut spóźniona, ponieważ strasznie długo szukałam tego miejsca, tego Worda całego. Nie dość, że ja wysiadłam z przystanku i okazało się, że z tego przystanku do tego Worda było tam, nie wiem, trzysta metrów. To mi mapy pokazały, że mam obejść to miejsce tak dookoła, dookoła, dookoła. I tak przez trzy kilometry musiałam biec. Ja bardziej się stresowałam samym faktem, że się nie wyrobię, że nie będę mogła wejść spóźniona, niż to, że mi jakoś nie pójdzie, bo tak jak mówię, z wiedzą czułam się serio spoko. Ale już tak siadam do tych pytań. Nawet nie wiedziałam, jak wyglądają te procedury, bo już każdy tam robił, więc po prostu siadam, odpalam. No i zaczynam robić i niestety trafiłam na pytania cztery związane z policją i sygnalizowaniem jakby tych dróg. Jakoś te gesty nie zawsze są dla mnie jasne. Zabrakło mi jednego punkta. Byłam poirytowana, ale stwierdziłam, dobra, biorę najszybszy, najbliższy termin jaki jest i idę znowu. Się nie poddaję. No i teraz podbijam w piątek, mamy obecnie poniedziałek. No i się udało. Miałam siedemdziesiąt trzy na siedemdziesiąt cztery punkty. Bardzo przyjemne pytania. Także ja Wam mówię, jeśli nawet nie zdacie za pierwszym razem, to spoko, bo bardzo dużo zależy od puli pytań, na jaką się trafi. Jakbym miała te pytania, które miałam za drugim razem, za pierwszym, to bym zdała na sto procent.
Mamy jeden dzień po Halloween, wczoraj spędzałam. Każdy przygotował jakieś jedzenie tematyczne, właśnie halloweenowe i graliśmy sobie w różne planszówki, w tym wilkołaki. Chcieliśmy w Mafię Freeza, ale nie udało się kupić. Chcieliśmy też pochodzić po cuksach. Też yy, zaczynam się zastanawiać, jeśli chodzi o moje przyszłe plany, czy właśnie nie zapoczątkować serii podcastowej. Ten plan już jest od jakichś tam paru miesięcy, ale mam już właśnie mikrofon i, i się zastanawiam nad tym, bo też jest dużo tematów, które chciałabym poruszyć, a wiem, że taka seria pogadankowa była ostatnio już bardzo dawno temu i teraz by mogło to być też trochę na wyższym poziomie, bo chciałabym z tego faktycznie zrobić taką regularną serię. Mam też takie duże grono odbiorców, które lubi takie te moje treści samorozwojowe. Także możecie mi dać znać, choć domyślam się, że tutaj wasz odbiór będzie pozytywny. Też całkiem sporo osób mnie pytało odnośnie ostatniej publikacji filmu, właśnie czy do mnie to dotarło, w ogóle kto to komentował. Przyznam, że nie spodziewałam się, że to pójdzie na taką skalę, ale z drugiej strony mam świadomość, że to jest materiał publiczny, więc nie mogę mieć nic nikomu za złe. Każdy może z tym materiałem robić co chce, może się odnosić, komentować. No najczęściej tak, osoby zajmowały takie stanowisko obiektywne, bezstronne, więc jakby to jest w porządku. Ja też wiem, że jak była afera przecież ze Stewartem, to było tak, że zanim się pojawiły dowody, a nawet jak już się pojawiły dowody, to cały czas było, żeby nie dawać takich samosądów, bo to ma być do etapu, aż faktycznie on nie pójdzie do tego więzienia, więc jakby ja wszystko rozumiem. Nie jestem w stanie wpłynąć na każdą pojedynczą osobę, żeby tutaj odebrała ten film tak, jak ja bym chciała, żeby to zostało odebrane. Nie lubię trochę tego, że faktycznie wyrywa się tylko ten najbardziej kontrowersyjny fragment, czyli moją historię, bo przez to mam wrażenie, że spłyca się trochę cały materiał, ponieważ nie chciałam tylko o tym mówić i też celowo. Na przykład ludzie mówią, że przedłużałam albo że strasznie szczegółowo to wszystko opowiedziałam, ale ja to zrobiłam specjalnie, bo tak jak mówię, chciałam zahaczyć o kilka innych kwestii, które są dla mnie równie, jak nawet nie bardziej kluczowe, z tymi takimi elementami edukacyjnymi, właśnie z szerzeniem tej świadomości. Jestem ciekawa, jaki w ogóle byłby wydźwięk tego i w ogóle odbiór, kiedy nie byłoby to o osobie publicznej. I tak bym nagrała taki film, jakby to nie było o osobie publicznej, bo tak jak mówię, chodzi mi o wywarcie wpływu, żeby ludzie wynieśli z tego jakieś mądre rzeczy. No i właśnie się cieszę, bo tak się stało, ponieważ dostałam setki wiadomości z podziękowaniami, setki kobiet odważyło się pójść teraz na policję, bądź opowiedzieć rodzicom, tym osobom, które miało pomóc, pomogło. Taki był mój główny cel. Nie podoba mi się zarzucanie mi na przykład um, tego, że nie wiem, chciałam zarobić na tym, czy, czy że właśnie takie w ogóle miałam intencje. Jak przecież od początku filmu monetyzacja była wyłączona, ponieważ to też odnosiłam się na Instagramie do tego. Nie wyobrażam sobie i w ogóle nie byłoby to zgodne ze mną i wydawało mi się to tak bardzo naturalną rzeczą, że Przecież cel tego filmu był inny niż zysk i oglądanie reklam przez użytkowników, jakby no chyba to, to jest oczywiste i no nie wyobrażam w ogóle sobie na czymś takim zarabiać. Dlatego dziwi mnie w ogóle takie zarzucanie, gdzie ktoś nawet nie kliknął w to, nawet nie mógł zobaczyć, że tu jest monetyzacja wyłączona. Ale tak jak mówię, przez to, że widziała to taka skala ludzi, nie jestem w stanie wpłynąć na każdego, żeby odebrał to tak, jak ja chcę. Tak samo też rozumiem to, że ktoś, nie wiem, może podważać albo mi nie wierzyć. Choć też z drugiej strony wydaje mi się, że osoba, która racjonalnie na to patrzy, raczej wie, że, no nie wiem, to by było bez sensu i to by było zupełnie nieprzemyślane posunięcie, aby bezpodstawnie dawać tak silne i tak mocne zarzuty na kogoś. Ale też się domyślam, że większość osób, która to widziała, zupełnie mnie nie zna, nigdy nie widziała mnie w internecie. Wydaje mi się, że te osoby, które mnie znają, już trochę dłużej śledzą, no to domyślają się, że ten ruch przeze mnie był bardzo przemyślany i świadomy w stu procentach. Mówię, dalej jestem osobą młodą, która totalnie dużo bardziej by wolała nie mieć takich doświadczeń i nie mówić o takich rzeczach, a to, że to się wydarzyło, to chcę chociaż jakkolwiek mieć spokój w głowie, że udało mi się wywrzeć jakiś realny wpływ na coś w porządku. Ciekawa jestem, jaki byłby odbiór, kiedy nie byłoby to o osobie publicznej, a też nie chciałam zatajać czy przedstawiać tą postać anonimowo, też pod względem tym, że jest osobą publiczną, ponieważ skoro mogłam też przestrzec, to dlaczego bym miała tego nie zrobić? I właśnie to był taki powód, dla którego nie ukrywałam tego, że jest osobą publiczną, a też przez ten element ludzie mogą mi zarzucać atencję, dlatego kiedy nie powiedziałabym o tym, byłoby mi zarzucane, że aha, a w sumie jaki chcesz tutaj wywrzeć wpływ i jak nawet, nie wiem, nie, nie jesteś w stanie dać żadnej przestrogi dla ludzi, żeby uważali, a z kolei jak, jak już to robię, to jest mowa o tym, że a, on jest osobą publiczną, więc na pewno o tym opowiada, bo tutaj chce wzrostu atencji. Do mnie też się dużo dziewczyn odezwało, właśnie jedna nawet, y, która pisała z nim, która była z nim w stałym kontakcie, gdzie on jakoś naciskał na spotkania. Teraz przejrzała na oczy i, i się odsunęła od tego, także to też pokazuje, że może już jakąś też kobietę uchroniłam. Jestem w stanie wpłynąć na to, żeby każdy mi uwierzył, więc jeśli ktoś mi nie wierzy, to też, okej, jakby w porządku. Mają też te osoby do tego prawo. Ale uważam, że był to bardzo głupi ruch i nieprzemyślany, jeśli bym nie była swoich słów pewna. Są też osoby, które bardzo kochają szukać kontrowersji i tylko czekają na to, aż coś się stanie takiego wielkiego, podsycają całą sytuację. Teraz w ogóle dostrzegam bardzo też wiele mechanizmów, jak wygląda to. Jeszcze chcę powiedzieć, bo było mi zarzucane, że o, teraz ta cała sytuacja wyszła i ja tutaj ustawiam Instagram na prywatny. Kochani moi drodzy, Olcia Priv na Instagramie to jest moje prawdziwe, prywatne konto. Ja nie wiem w ogóle, czemu ktoś mógłby pomyśleć w ten sposób. Jakby jestem ze sto pięćdziesiąt osób i To konto od zawsze było prywatne, to nie jest moje publiczne. Publiczne mam inne i tam są moi znajomi i przyjaciele. Więc jakby nie, a to, że jest taka sama nazwa, to dlatego, że właśnie ludzie i moje najbliższe grono zaczęło na mnie mówić Olcia Priv i stąd powstała ta nazwa na kanale, bo tak się nazywa mój prywatny i stwierdziłam, że to będzie spoko nazwa na kanał, ale ja nie ustawiałam Instagrama na prywatny specjalnie w trakcie tej afery. Tyle powiem. Pa, pa!